Podmieniać wodę czy nie podmieniać? To chyba najgorzej zadane pytanie w akwarystyce. Bo moim zdaniem właściwie zadane pytanie powinno brzmieć, kiedy podmienić wodę? W moim przypadku po jakichś 9 miesiącach od założenia tego akwarium doszło do tego, że postanowiłem podmienić tą wodę. A dlaczego? Jeden w sumie najważniejszy czynnik to było to, że ta woda w tym zbiorniku przestała mi się podobać. Zrobiła się już taka, wiecie, stara, brązowa. Nie spełniała moich wymogów co do wyglądu po prostu. Zapraszam do obejrzenia krótkiej takiej relacji, streszczenia z tego, co zrobiłem i jak podmieniłem wodę w akwarium. A podmiana ta będzie o tyle kontrowersyjna, że razem z podmianą wody zrobię, słuchajcie, czyszczenie prefiltra i filtra. A czemu nie? Za jednym zamachem udowodnię, że tak też można, że wcale nic się w zbiorniku nie zepsuje. Tutaj jeszcze ciekawostka, dokupiłem sobie tęczanki wspaniałe, Bosemana. Chyba się nazywają, piękne rybki. Dobra, przystępujemy do rozkręcania całej aparatury. Swoją drogą mam niezły syf w tej szafce. Wypadałoby to trochę poukładać, ale to nie dzisiaj. Odkręcamy prefiltr. Następnie próbujemy zdjąć od głowicy, odpiąć sobie te węże. No niestety, ja mam urwane zaczepy. No niestety. Wkręty, tak. Musiałem to sobie powkręcać na wkręty, bo no jakość materiału na tym zaczepie takim od tych węży, no niestety, jest jaka jest w Chińczykach. Tak, odkręcamy sobie <laughs> dwa wkręty, wyciągamy filtr. No i słuchajcie, po 9 miesiącach otwieramy, tadam, co my tu mamy? Co my tu mamy? Ładne błotko, co? No. Jednak chyba 9 miesięcy dla kubła to troszeczkę za długo. <laughs> Patrz, jaki glucik ładny. No niestety. Już wiem, czemu ta woda była taka brązowa <laughs> w zbiorniku. No. I słuchajcie, ja tu się nie będę ceregielił w jakieś tam pukanie w wodzie z akwarium, innymi takimi pierdołami. Ja to po prostu, o, słuchajcie, tutaj mam takie trzymadełka do tych koszy w filtrze, które były oryginalnie przymocowane do każdego tego jednego kosza. Ja sobie to powyciągałem, one są na takie sprężynki, na takie zatrzaski zatrzaskiwane. Ja sobie to po prostu wyjmuję, bo trochę to przeszkadza przy ceramice. Ceramikę też mam Pokładaną jak najciaśniej, no po prostu, żeby tej ceramiki było w koszach jak najwięcej. Tak, no i wracając, ja sobie te kosze po prostu wezmę pod prysznic i prosto pod prysznicem chłodną wodą sobie wypłuczę. O, zobaczcie, jaki duży ślimak. On tu musiał już, nie wiem, z pół roku chyba rosnąć w tym filtrze, no bo nie przeszedłby przez kratki od zasysu wody. No i ja sobie to płuczę po prostu pod prysznicem, pod dużym ciśnieniem i nie ceregielę się tam w jakieś patrzenie na biologię, na bakterie i tak dalej. Te bakterie, które mają przeżyć, to przeżyją i tak w tej ceramice, tak. Woda jest tylko nośnikiem bakterii, które są osadzone gdzieś tam na jakichś drobinach, które w tej wodzie pływają, a sama woda to jest tylko woda, to jest tylko nośnik. A, przyssało się. Często też właśnie w opiniach o tym filtrze to jest HW chyba 303A. Często słyszę, że właśnie te kosze nie chcą wychodzić. One wychodzą, tylko po prostu trzeba powolutku, powolutku je wyciągać i równomiernie używać siły, po prostu prawo, lewo, góra, dół, prawda? I wtedy wychodzą. Dobra, bierzemy to pod prysznic. Tego wam nie będę pokazywał, jak to czyściłem, bo jakby żona zobaczyła ten film i zobaczyła na nim, co nawyrabiałem w łazience, to bym chyba się doczekał w końcu rozwodu. <laughs> No i dobra, mamy wypłukany, zobaczcie, jaka bielutka teraz jest ta ceramika. Nie wiem, po co niektórzy wyrzucają tą ceramikę po tam na przykład roku, że wystarczy przepłukać i te bakterie zasiedlone w niej, one tam cały czas będą, no. Wystarczy ją tylko przepłukać i jest ok. Tak, wyjmujemy sobie teraz wirnik. Wirnik wyczyszczony. Wkładamy oczywiście wazelinka. Jeżeli ktoś ma ten filtr, to polecam tutaj właśnie tą obsadę od wirnika srogo posmarować wazelinką, bo potem ciężko to bardzo wychodzi. No tutaj pasujemy sobie, układamy tą ostatnią krateczkę, smarujemy wazelinką tą uszczelkę od głowicy. Też srogo dajemy tutaj wazeliny, żeby to nam się nie wyschła, żeby nam ładnie weszła. Zatrzaskujemy, jest ok. Dobra, mamy to ustawione już w szafeczce, przypinamy sobie prefiltr. Ja go zapnę potem odwrotnie, kiedy będę napełniał akwarium, ale na razie widzieliście sobie od zasysu zwolniłem zawór i ta woda samoistnie mi sobie do wiaderka spływa. A tutaj macie czyścik, który zakupiłem za parę złotych od chińskich przyjaciół na żyletkę. Wcześniej używałem czyścika magnetycznego, takiego wiecie, zdzieraka zwykłego, ale rysowała mi się szyba, no bo mam piasek jako podłoże. No a ta żyletka, ten czyścik z żyletką, no doskonale sprawdza się. Nie rysuje szyby i super zrywa grony, tak?
Elegancko nam schodzi woda, już prawie połowa zbiornika. Tu jest ciekawostka, nowe akwarium. Tu spojrzenie, jak to wygląda podczas spuszczenia wody. Elegancko, roślinki pięknie. <laughs> Stado królików by się tym wyżywiło, tak? Tutaj już mamy napełnianie wody. Widzicie, odwróciłem sobie trochę prefiltr, tak żeby po prostu z kasterki takiej budowlanej sobie to wszystko leciało. Dzień wcześniej napełniłem sobie pojemniki, beczki z tą wodą, żeby ona mi się wystała, doszła do temperatury. Tak, akwarium się już prawie napełniło. Tak jest. Elegancko napełniamy zbiorniczek. Pamiętajcie, że jeżeli macie duże pH wody, wysokie pH, no to musicie zastosować podmiankę dużą. Ja tutaj zastosowałem podmiankę 80%, zostawiłem nawet chyba niecałe 20% wody w zbiorniku. No bo ja się chciałem pozbyć głównie tego zabarwienia brązowego, bo naprawdę już dochodziło do tego, że no brzydkie w odbiorze było to akwarium. Nie cieszył ten widok tak bardzo. Ta woda już była taka brązowa, tym bardziej, że ja dodaję liście dębu, liście orzecha włoskiego, one też barwią tą wodę na brązowo. No a po 9 miesiącach no to ta woda miała prawo zrobić się brązowa. Ale wracając do pH i ilości podmienianej wody, no to pamiętajcie, że im wyższe pH, tym bardziej toksyczne, bardziej wchłanialne przez ryby są szkodliwe substancje, takie jak amoniak, tak. Tutaj mamy ogólny pogląd na zbiorniczek. Tak jak mówię, podmiana wody ponad 80%, czyszczenie filtra, prefiltra. Myślę, że nic się tu złego nie zadzieje. Jeżeli coś się złego zadzieje, to dam Wam znać. Ciekawy jestem, co ile Wy podmieniacie wodę. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał, no to zapraszam do subskrybowania, lajkowania, jeszcze raz komentowania. Trzymajcie się, dużo siły na ten nowy tydzień. No i co, cześć.